Duchu? Ducha zabrał, kurwa, wielki wybawca Nikodem. Kurwa, szef Monaru bezdomnych zabrał najbardziej potrzebującego bezdomnego, kurwa, w Ełku. Mecenasa Duchnowskiego. Najbardziej potrzebujący bezdomny w Ełku. Wielki pan Nikodem. Przyjechał swoim prywatnym samochodem i go zabrał. Uratował wielkiego człowieka, zwanego Duchnowskim mecenasem. Mnie to rozpierdala. Gość, kurwa, się nie interesował rok czasu. Kurwa. Rok czasu. dwa tysiące dwudziesty pierwszy cały. Ludzie tam umierali, kurwa. Pomocy potrzebowali, umierali, kurwa. A on gdzie był wtedy? Gdzie był wtedy Nikodem, kurwa? Teraz nagle się obudził? Dobra. Ja jestem w stanie mu to wybaczyć. Zrozumiał swoje błędy i może mnie przeprosić. I, i tyle. Jak mnie przeprosi, to będzie w porządku. No, ale on jest głupi, ty. On, on myśli, że z armią Smerfika wygra. No, ja nie chcę z nim konflikty wchodzić, z tym Nikodemem, no ale niech człowiek się ogarnie, bo żeby nie ja, to by nie wiedział w ogóle, że duchu tam jest. I bym mu nie pomógł, więc... Czekajcie, podłączę tylko... Czemu to nie działa? Ja donate nie słychać. Dzięki mnie mu pomógł, bo żeby nie ja, to by nie wiedział, że tam jest. I dzięki temu nagrywaniu to wszystko jest. Oni kurwa są, ci kurwa politycy, oni sto, sto lat za murzynami są. Oni nie rozumieją tego, że tym nagrywaniem właśnie pokazuje kurwa jak jest naprawdę. I kurwa cały świat się widzi to. I dzięki temu właśnie ludzie kurwa wychodzą z bezdomności.
Bo jest taka po prostu, taki, tyle ludzi mnie ogląda po prostu, że, że jaki to nie byłby bezdomny, to i tak mu się pomoże, bo już ludzie jak zobaczą, to wiecie, o co mi chodzi po prostu, że, że dzięki mnie kurwa wiedzą, jak jest i wiedzą, gdzie pomagać. No. Czemu